Zauważ, że moc, siłę wewnętrzną można by zdefiniować w bardzo prosty sposób. A mianowicie im mniejsza odległość pomiędzy myślą a działaniem, tym większa moc i siła. Tak między innymi, zauważ, definiowana jest taka istota, którą ciężko zdefiniować w jakikolwiek skwantyfikowany sposób, jakim jest Bóg, którego słowo po prostu się staje. Więc tutaj, aby ciałem stawało się każde twoje słowo, warto, aby minimalizować ten dystans pomiędzy tym, co sobie pomyślisz, a tym, co zrobisz. Oczywiście jest to kwestia tylko i wyłącznie dyscypliny, wytrenowania i uważności, pamiętając oczywiście, aby cały czas poświęcać się rzeczom najważniejszym dla ciebie, pamiętając o tym, aby ciągle pracować nad swoją koncentracją, która w tym procesie jest niesłychanie ważna, gdzie prokrastynacja, zauważ, jest pewnego rodzaju nawykiem, a ten nawyk po prostu możesz zmieniać poprzez trening swojego, że tak powiem, sprawstwa, gdzie sprawstwo, czyli zdolność do tworzenia rzeczywistości, jest tym, czym zostaliśmy obdarzeni, między innymi będąc określanymi w taki sposób, że zostaliśmy stworzeni na podobieństwo boskie. Oczywiście cokolwiek to dla ciebie znaczy, nawet jeżeli jesteś agnostykiem, to myślę, że warto z tego wszystkiego czerpać, bo gdziekolwiek na świecie się znajdziesz, zauważysz, że w bardzo wielu pierwotnych systemach filozoficznych i wierzeniach ten właśnie aspekt, czy to w buddyzmie Mahajana, Hinayana, czy w chrześcijaństwie, czy w judaizmie, jest bardzo ważnym aspektem wspomagającym w życiu, dającym możliwość właśnie kreacji rzeczywistości zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Więc nie pozwól, aby od tej pory czas pomiędzy działaniem a myślami odnośnie działania po prostu się wydłużał. Trenuj ten nawyk, a wiedz o tym, że jest to kwestia naprawdę wytrenowania i zmiany, aby stać się istotą, która tworzy to, co sobie wymyśli. Tego Ci życzę, serdecznie pozdrawiam. Najlepszego.